Okej, szanowni państwo, to witam państwa w bloku ultrabulletowym w już trwającej partii, jak państwo widzą. No i co tutaj będzie odchodzić, popularnie mówiąc, czego będziemy świadkami, no to się przekonamy, ale na pewno emocjonującej rozgrywki tutaj. No i tak tutaj dałem sobie oddać hetmana, co normalnie to by oczywiście pogorszyło moją sytuację i to bez dwóch zdań, więc gdyby to był poprzedni blok, czyli 5-minutowy blitz, no to już mogłoby nie być tak ciekawie i zapewne by tak nie było ciekawie. No tutaj czas mnie uratował i właściwie tylko czas. No i z tego, co tutaj widzę, 3 sekundy niecałe, a raczej ledwo ponad 2 zostały mi na zegarze. Także to jedno, a drugie, co mnie uratowało, zapewne to para fajnych goniców tutaj, zanim oczywiście nie oddałem jednego z nich tutaj. No, ale czas to szczególnie mogłem tutaj pomaszerować tym królem, a właściwie szybko maszerowałem już, bo jeszcze trochę mi czas by mi uciekł. Natomiast co tu dużo mówić? Brakowało mi tylko rozwiniętego skoczka i jedna wieża z drugą by się fajnie tutaj mogły rozegrać i wieża z H na linię E tutaj. Bardzo fajnie, wieży by nie można było zbić na ten moment, bo wiadomo, król tutaj pilnuje. A tymczasem za bardzo nie ma co dyskutować i nie ma co przedłużać, także z tą pozycją państwa zostawiam. Mogą państwo dać znać, jakby państwo tę pozycję dokończyli i zrealizowali przewagę hetmana, bo kto tutaj ma przewagę, no to jest oczywiste i to nie trzeba nikomu wyjaśniać, mam nadzieję. A tymczasem życzę wszystkim spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.